Mamy zadanie, że mamy okrąg, mamy zaznaczony kąt sto sześćdziesiąt stopni, no i musimy sobie wyznaczyć miarę tego kąta. W jaki sposób to zrobimy? No na samym początku na pewno możemy sobie dopełnić ten kąt, no bo wiemy, że miara pełnego kąta to jest trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli w takim razie trzysta sześćdziesiąt minus sześćdziesiąt, no i okazuje się, że ten kąt będzie miał po prostu dwieście, no bo dwieście i sto sześćdziesiąt to jest trzysta sześćdziesiąt. Teraz co my to musimy zrobić? Zauważyć jedną ważną rzecz, że kąt, o który nas pytają, ja go sobie na zielono zaznaczę, to jest kąt oparty na takim łuku, w sensie na łuku, oj, na łuku K M. Jasne? Ale dokładnie tak samo jest z tym kątem, który jest tutaj. Bo zobaczmy, że jeżeli byśmy sobie tu narysowali jeden promień, tutaj narysowali drugi promień, no to właśnie jest odtąd dotąd. Dokładnie tak samo jak z tym L. Gdybyśmy tu sobie odcięli jedno ramię z tego kąta, drugie ramię z tego kąta, to znowu jest odtąd dotąd. A kąty do środka, w sensie środkowe, są dwa razy większe od kątów wpisanych, czyli w takim razie to będzie połowa z dwustu, czyli sto. Więc C to poprawna odpowiedź.